Dzień dobry, dzisiaj chcę pokazać, jak naładować baterię w wózku elektrycznym firmy Timago model Smart Team. W większości modelach będzie to wyglądać podobnie, natomiast na tym, w tym modelu wygląda to w sposób następujący. W zestawie otrzymujemy y, ładowarkę, wygląda ona w ten sposób, także zobaczcie, jest to niewielki rozmiar. Jeżeli chodzi o baterię, w tym wózku znajduje się pod siedziskiem, jest teraz obecnie włączona, żeby ją wyjąć, należy ją wyłączyć. Wyjmujemy, po prostu ciągnąć do przodu. Bateria jest wyposażona w gniazdo ładowania. Jest to wtyczka trzypinowa, nie ma możliwości pomylenia się, jeżeli chodzi o włożenie ładowarki. Podpinamy kabel zasilający do ładowarki, do kontaktu. I zobaczcie, na ładowarce akurat jest sygnalizacja diody zielonej, bo bateria jest naładowana. Natomiast bateria niewielkich rozmiarów może być poza wózkiem. Wózek może być zupełnie w innym miejscu, może też być złożony. Zobaczcie, tutaj z tyłu mamy taki specjalny e, dźwignię do składania. Wózek składa się jednym, jednym ruchem, jest mały, lekki, łatwy w transporcie, dodatkowo wyposażony, co już pokazywałem, w taką specjalną rączkę do transportu, jak walizka samolotowa. Także moi drodzy, jeżeli interesuje Was tematyka wózków inwalidzkich elektrycznych, to serdecznie zapraszamy do kontaktu z sklepallmed kropka p l. Pamiętajcie też, że wózki elektryczne to są wyroby medyczne, że należy je użytkować zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja teraz serdecznie pozdrawiam, miłego dnia.